Ustawa o jawności cen mieszkań oficjalnie przyjęta. Donald Trump wycofuje się z wojny handlowej, ale Chiny mówią coś innego. Dla oszustów nie ma żadnych świętości, oszukują nawet na niedawno zmarłego Ojca Świętego. Między innymi o tych tematach porozmawiamy dzisiaj w najważniejszych informacjach tygodnia. Ja nazywam się Konrad Książak, a zanim przejdziemy do tych najważniejszych informacji tygodnia, to jeszcze partner dzisiejszego odcinka. A partnerem odcinka jest firma XTB. Jeżeli tak jak ja inwestujesz w akcje lub ETF-y albo chcesz zacząć inwestować w akcje lub ETF-y, to do miesięcznego obrotu 100 tysięcy euro w XTB prowizja wynosi 0%. A jeżeli nie wiesz, w jaki sposób kupić, sprzedać pierwsze akcje, założyć swoje konto na platformie od XTB, na końcu tego odcinka będzie odnośnik do filmu, w którym to dokładnie tłumaczę, pokazuję, jak ja to robię. A jeżeli w trakcie zakładania konta wpiszesz hasło KONRAD pisane dużymi literami, to otrzymasz zupełnie bezpłatnie dostęp do kursu dla początkujących inwestorów. A my przechodzimy teraz do najważniejszych informacji tygodnia. Myślę, że taką bardzo istotną informacją, zwłaszcza dla młodych ludzi, którzy chcą kupić mieszkanie, jest ustawa o jawności cen mieszkań. Ona w tym momencie została przegłosowana przez Sejm, ale są pewne problemy. Ustawa Polski 2050 o jawności cen mieszkań przyjęta przez Sejm. Chodzi tutaj o to, że mamy do czynienia z tym, że bardzo często deweloperzy nie podają na swoich stronach cen mieszkania, ani cen za metr kwadratowy, ani ceny całego mieszkania. To się ma właśnie zmienić i deweloperzy będą zmuszeni do tego, żeby prowadzić stronę internetową, ale też właśnie, żeby na tej stronie podawać dokładne ceny. No i mamy do czynienia z tym, że ustawa została przyjęta przez Sejm. W trakcie prac legislacyjnych wprowadzono też zmiany, między innymi skrócono termin dostosowania się deweloperów do nowego wymogu z 6 do tylko 2 miesięcy. Obowiązek wprowadzono przekazywania tych danych do centralnego rejestru portalu dane.gov.pl i wprowadzono możliwość żądania przez kupującego sprzedaży po cenie korzystniejszej, jeśli cena podana na stronie dewelopera różni się od tej oferowanej przy zawarciu umowy. No i wygląda to, myślę, że bardzo dobrze, ale opozycja krytykuje niektóre poprawki, które nie weszły, mimo tego, że były zgłaszane. No i na przykład pan Janusz Cieszyński z Prawa i Sprawiedliwości, były minister cyfryzacji, powiedział, że jako PiS poparliśmy ustawę o jawności cen deweloperskich, ale pani Pełczyńska, która jest odpowiedzialna za ten projekt, osobiście zablokowała wprowadzenie do tej informacji jedynie realnej cenie transakcyjnej. No i właśnie to wzbudziło dosyć duże kontrowersje. Nie będzie tam ceny transakcyjnej. Z drugiej strony wiele osób mówi, że gdyby rzeczywiście coś takiego było, to by mogło to wydłużyć proces legislacyjny. Zresztą sama zainteresowana, czyli pani Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, o tym też mówiła, pisała na X-ie o tym, że jeżeli chodzi o te poprawki, które zostały wprowadzone przez PiS, które no ostatecznie oczywiście nie weszły do tej ustawy, te poprawki mogłyby być pretekstem do podważenia całej ustawy. No i mówi się, że w tym trybie i w tej formie te zmiany Prawa i Sprawiedliwości wydłużyłyby pracę o wiele tygodni nad tą ustawą. Pewnie skończyłoby się odesłaniem do podkomisji. Tak to wytłumaczyła na Platformie X pani Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz. No oczywiście Prawo i Sprawiedliwość może złożyć osobne ustawy właśnie odnośnie tego, o czym przed chwilą mówiliśmy. Zobaczymy, czy rzeczywiście tak się stanie. I z tej strony teoretycznie wygląda to dobrze. No ktoś może powiedzieć, że te ceny transakcyjne fajnie, żeby były. Z drugiej strony, jeżeli rzeczywiście to by tak mocno wydłużyło ten proces, to może lepiej, żeby tego do jednej ustawy nie wrzucać. Ale są też pewne kontrowersje wokół tego projektu. Niektórzy mówią, że no będzie tam sporo martwych przepisów. No i biorąc pod uwagę tę ustawę o jawności cenach mieszkań, no mówi się, że nawet niektóre te zapisy nie będą prawie w ogóle respektowane. Z jednej strony wygląda to ciekawe. Pamiętajmy o tym, że cena ta transakcyjna może się różnić o nawet kilkanaście procent, jeżeli chodzi o cenę, którą mamy w ofercie. No i tutaj jeden użytkownik platformy X, Przemek Goldman, mówił o tym, że ceny mieszkań zależy od Twojego nastawienia. Przez ostatnie 2 miesiące wysłaliśmy 10 osób do biura znanego dewelopera we Wrocławiu. Każda pytała o cenę tego samego mieszkania. Efekt: rozbieżność na poziomie 2600 zł za metr kwadratowy. Chyba wszyscy wiemy, że cena ofertowa i cena transakcyjna to są dwie różne, różne ceny, no ale są tutaj właśnie pewne problemy. Jeżeli procedowany projekt wejdzie w życie, czyli prezydent podpisze, jawność cen nie będzie pełna, pomimo 14 poprawek, które zostały wdrożone. No to mówimy, że widnieje zapis mówiący, że obowiązek ujawniania cen ciążyłby na deweloperach jedynie w przypadku mieszkań już zbudowanych, a zdecydowana większość transakcji, nawet 3/4 jak na razie, odbyła się jeszcze na etapie dziury w ziemi i budowy. No i wtedy nie byłoby takiego obowiązku. Obowiązek posiadania strony podawania cen będzie dotyczyć tylko sytuacji, gdy po zrealizowaniu całego przedsięwzięcia, wykonaniu umów deweloperskich zostaną jakieś niesprzedane lokale. To jest zazwyczaj 15-20% całej inwestycji i deweloper będzie chciał je oferować nabywcom. Wtedy dopiero ta ustawa tak naprawdę będzie obowiązywać, no bo wtedy będziemy mieli już wybudowane te mieszkania. Druga sprawa to jest ta poprawka, która została wprowadzona, czyli mamy informację o tym, że w przypadku rozbieżności między ceną widniejącą na stronie internetowej a oferowaną w biurze, kupujący ma prawo do skorzystania z tej, która będzie niższa. Teoretycznie brzmi to dobrze, ale profesor Gliniecki z Uniwersytetu Gdańskiego mówi, że w przypadku sprzedaży detalicznej w markecie sprawa nie jest skomplikowana, to w przypadku cen mieszkań jest trochę inaczej. W przypadku sprzedaży nieruchomości jest inaczej z uwagi na wymóg zachowania formy aktu notarialnego. Poza tym, jak nabywca miałby zrealizować swoje żądanie? Bez akceptacji dewelopera zawarcie umowy sprzedaży w formie aktu notarialnego nie będzie możliwe.
Więc mówimy o tym, że teoretycznie on może sobie wybrać cenę niższą, no ale z drugiej strony deweloper może się po prostu na nią nie zgodzić. Więc są tutaj pewne kontrowersje, chociaż sam pomysł myślę, że dobry, no ale pewnie będą jeszcze jakieś furtki, z których deweloperzy niestety, ale będą korzystać. A propos mieszkań i odnośnie cen mieszkań, no to pamiętajmy o tym, że związane są z tym również kredyty, a z kredytami są związane stopy procentowe. No i co z tymi stopami procentowymi? Mamy posiedzenie w maju, mamy posiedzenie w czerwcu, mamy też posiedzenie oczywiście po wakacjach i pytanie, czy na tych posiedzeniach będą obniżki stóp procentowych. Coraz więcej osób mówi, że tak, zwłaszcza po ostatnich wypowiedziach Adama Glapińskiego. Inni członkowie Rady Polityki Pieniężnej też mówią o tym, że te obniżki mogą być i to mogą być mocne. Przemysław Litwiniuk, czyli członek Rady Polityki Pieniężnej, powiedział, że są warunki do obniżki stóp procentowych o 50 punktów bazowych na posiedzeniu w maju. Kolejne cięcia byłyby możliwe na jesieni, a w całym 25 łącznie o 100, a nawet 125 punktów bazowych. No i pan Przemysław Litwiniuk powiedział, że jeżeli na majowym posiedzeniu nie padnie wniosek o obniżkę, to złoży go sam. Oczywiście ten wniosek jeszcze musi zostać przegłosowany przez większość. No i tutaj pan Litwiniuk też właśnie podczas Europejskiego Kongresu Gospodarczego w Katowicach mówił, że dane spływające z gospodarki potwierdzają zasadność poważnego rozważenia obniżenia stóp w najbliższym majowym posiedzeniu. Zagadnieniem jest kwestia skali tej obniżki, czy 25, czy 50 punktów bazowych. Mówi o tym, że może być to 50 punktów w skali pierwszego półrocza. Możliwe, że cała obniżka byłaby w maju, możliwe, że to by było rozłożone na maj oraz czerwiec. No i mówi też, że czy zagłosuje za cięciem stóp o 50 punktów bazowych w maju. Powiedział, jeśli nic się nie zmieni, to do 7 maja taki wniosek nie padnie, to sam go złożę. No ale oczywiście musi być większość w Radzie Polityki Pieniężnej. Nie wszyscy są zwolennikami obniżek. No pani Tyrowicz chociażby w marcu dała wniosek o podwyżkę stóp procentowych o 200 punktów bazowych. No ale nie miała akurat żadnego poparcia, inni byli przeciwko. No przypomnę, że jeżeli chodzi o panią Tyrowicz, to jest członek Rady Polityki Pieniężnej wybrana 7 września 2022 roku przez Senat Rzeczpospolitej Polskiej, który poparł właśnie panią Tyrowicz, następnie pozytywnie zaopiniowana przez Senacką Komisję Budżetu i Finansów. No, powołanie to postrzeganie jako wzmocnienie skrzydła zwolenników zdecydowanej walki z inflacją. No i rzeczywiście mamy tego przykłady. Profesor Tyrowicz wielokrotnie podkreślała potrzebę bardziej stanowczych działań w polityce pieniężnej, w tym możliwość szybszego podnoszenia stóp procentowych w odpowiedzi na rosnącą inflację. No i można powiedzieć, że dalej to robi. Na co Adam Glapiński o tym myśli? Na razie jeszcze o tym nie wiemy, chociaż pamiętajmy o tym, że ostatnie jego posiedzenie było takie bardziej gołębie, zdecydowanie bardziej gołębie. Przypomnę, że Glapiński ostatnio chwalił się zapasami złota. Polska ma ponad 500 ton kruszcu, no i to już jest ponad 20% rezerw walutowych naszego kraju. Mówi, że to efekt przemyślanej, długofalowej strategii, która konsekwentnie realizujemy, by wzmocnić bezpieczeństwo finansowe kraju, zapewnić przyszłym pokoleniom stabilność. Nasze rezerwy dewizowe ponad 237 miliardów dolarów wzmacniają status Polski jako bezpiecznego, wiarygodnego uczestnika globalnego systemu finansowego. No tutaj mówi się, że kupowanie pośrednio 2000 dolarów dało zarobić 75%. No na razie nic nie dało zarobić. Pamiętajmy, że my zarabiamy w momencie, kiedy coś sprzedamy, więc też ja nie chcę mówić, że takie nagłówki, jak że mówienie o tym, że my już zarobiliśmy na złocie, są prawdziwe. Nie do końca moim zdaniem są prawdziwe. Oczywiście no mówimy o tym, że wiele osób krytykuje Adama Glapińskiego, że to złoto nie jest w Polsce w dużej mierze. No są jakieś plany sprowadzenia tego części chociaż złota do Polski, ale czy to się rzeczywiście wydarzy, tego w tym momencie nie wiemy. To teraz płyniemy za ocean, no i Donald Trump. Donald Trump mówi o tym, że możliwe, że będzie jakieś złagodzenie tej polityki wobec Chin. Oczywiście mówimy tutaj o cłach. Prowadzone są rozmowy z Chinami, ale Chiny tego nie potwierdzają. Donald Trump wycofuje się z wojny handlowej, zapowiada obniżkę ceł dla Chin. No i mówimy, że w tym momencie to jest 145%, ale dogadujemy się dobrze z Chinami, powiedział prezydent Donald Trump. No i tutaj mówimy o tym, że jeżeli chodzi o te wysokie cła, no to najpierw sekretarz skarbu we wtorek powiedział, że wysokie cła są niemożliwe do utrzymania, spodziewa się deeskalacji wojny handlowej między dwiema największymi gospodarkami świata. No i wszyscy pytali Donalda Trumpa o to, czy rzeczywiście jest to prawda. No tutaj sekretarz mówił, że żadna ze stron nie uważa, że status quo jest trwałe. No i pytanie, co powie Trump. Trump powiedział, że jeżeli chodzi o tę wojnę celną z Chinami, sprawa nie jest jednoznaczna. Najpierw unikał odpowiedzi. No i Trump w końcu powiedział, że jeżeli chodzi o te cła z Chinami, to ostateczna stawka celna spadnie znacznie z obecnych 145%, nie będzie aż tak wysoka. Rząd Chin nie odpowiedział na to doniesienie, od razu konsekwencje krytykuje cła Trumpa. No i tam niektórzy nawet mówią, że Trump przyznał się do porażki. Biorąc pod uwagę tę wojnę handlową, no ona w tym momencie wciąż trwa. Widać, że te wypowiedzi Trumpa już są takie, że jednak te cła mogą zostać obniżone, że mamy do czynienia z jakimiś rozmowami właśnie jeżeli chodzi o Chiny. Że problem jest taki, że Chiny tego nie potwierdzają. Chiny ucinają spekulacje, trwa wojna taryfowa. Chińskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych zdementowało w czwartek doniesienia medialne, według których Chiny i USA prowadzą rozmowę na temat ceł, są bliskie osiągnięcia porozumienia w tej sprawie. Chiny i Stany Zjednoczone nie prowadzą konsultacji ani negocjacji w sprawie ceł. Tak podkreślił rzecznik Ministerstwa Spraw Zagranicznych podczas briefingu prasowego. Więc no mówimy o tym, że jeżeli chodzi o tę sytuację na linii Stany Zjednoczone-Chiny, ona jeszcze będzie trwała i to może będzie trwała dosyć, dosyć długo. No a biorąc pod uwagę to, kto może na tym próbować skorzystać, to Putin zaczyna wchodzić coraz mocniej do gry ze względu na to, że wabi Amerykanów tym, co Chiny Amerykanom odebrały, czyli mówimy tutaj w dużej mierze o metalach ziem rzadkich.
Rosja posiada dostęp do 10 milionów ton rezerw nadających się do wydobycia metali ziem rzadkich. No i tutaj mówimy o tym, że to jest 5 razy więcej niż dostępne złoża w Stanach Zjednoczonych. No i to są, myślę, że silne karty, jeżeli chodzi o Władimira Putina. Tutaj mówi się o tym, że chce skraść biznesowe serce Donalda Trumpa. No i jeżeli chodzi o analityka do spraw Rosji w Ośrodku Studiów Wschodnich, pana Filipa Rudnika, mówi o tym, że są gotowi do robienia interesów z Donaldem Trumpem. Po to do Waszyngtonu został wysłany Dmitrijew. Dla nich włączenie się w proces negocjacji szeregu innych spraw, w tym umów gospodarczych, to wyjście najlepsze z możliwych. Na stół kładą zarówno złoża, współpracę w Arktyce, jak i polityczne projekty. No i to oczywiście może być niebezpieczne, bo w Rosji te metale ziem rzadkich są. To jest m.in. skant, który jest wykorzystywany w produkcji stopu aluminiów. To jest itr, który jest pierwiastkiem ziem rzadkich, kluczowych do produkcji LEDów, diod i elektrod. Mówimy o tym, że to jest też niob wydobywany w wielkiej kopalni Tomtor na Dalekim Wschodzie Rosji. Jest to też lantan, wykorzystywane jako dodatek do stali, stopów glinu i miedzi. Jest to tytan, no oczywiście jest to uran i ropa. Rosja wydobywa 7% światowych zasobów paliwa do reaktorów atomowych. No i biorąc pod uwagę Rosję i spółki zależne, one odpowiadają za około 35% światowego wzbogacania uranu, więc to są naprawdę poważne argumenty wyciągane przez Władimira Putina. No ale zauważmy, że cła dotykają nawet dalekich miejsc, jak chociażby Australia. Amerykańskie cła, australijscy rolnicy chcą handlu z Unią Europejską, a do tej pory wypowiadali się dosyć chłodno właśnie o takim handlu. Nieprzewidywalna polityka taryfowa Donalda Trumpa zdaje się również skłaniać Australijskie Stowarzyszenie Rolników do ponownego przemyślenia swojego podejścia. Australijski Związek Rolników ostrzegał przed zawarciem umowy o wolnym handlu z Unią Europejską w październiku 2023 roku. Teraz mówi, że ten traktat może zostać zawarty. W 2023 roku w październiku, gdy umowa o wolnym handlu z Australią wydawała się realna, no to organizacja Australijska Federacja Rolników publicznie zajęła zupełnie inne stanowisko i przestrzegała przed umową z Unią Europejską, no ale w tym momencie ze względu właśnie na cła Donalda Trumpa mówi się, że oczekuje od Unii bardziej liberalnego porozumienia niż to, które zostało przygotowane w 2023 roku, ale te rozmowy, te negocjacje zostało wznowione. Według stowarzyszenia otwarty handel jest najważniejszym czynnikiem napędzającym globalny wzrost gospodarczy i stabilność. No i teraz czekamy na wybory w Stanach Zjednoczonych na 3 maja, przepraszam, w Australii na 3 maja są one zaplanowane. No i w ciągu roku może być jakaś umowa odnośnie właśnie australijskiego rynku chociażby wołowiny, no i Unią Europejską. A teraz kilka danych z GUS. Przede wszystkim jesteśmy coraz bardziej bogaci, przynajmniej na papierze. Przeciętne miesięczne wynagrodzenie brutto w sektorze przedsiębiorstw w marcu urosło o 7,7% rok do roku i wynosi już 9055 zł 92 grosze brutto. Przypomnę, to jest kwestia pensji brutto i w sektorze przedsiębiorstw, które zatrudniają 10 lub więcej osób, czyli nie bierzemy pod uwagę tych takich mikrofirm. No i biorąc pod uwagę to wynagrodzenie wzrosło 7,7% wzrost rok do roku przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia, ale jest spadek zatrudnienia w sektorze przedsiębiorstw o 0,9% i zauważmy, że jeżeli chodzi o przeciętne miesięczne wynagrodzenie brutto, ono cały czas rośnie tutaj bez przerwy od 21 mamy wykres i widzimy, że ten trend jest w tym momencie jednoznaczny. A jeżeli chodzi już o inne aspekty, które podaje GUS, no to mamy spadek liczby mieszkań oddanych do użytkowania w pierwszym kwartale 2025 roku. No i biorąc pod uwagę ten okres styczeń, marzec, mieszkania oddane do użytkowania, jest tutaj spadek, ale w marcu jest bardzo duży spadek rok do roku o około 9%. Tutaj zauważmy, najmocniej spadały mieszkania przeznaczone na sprzedaż lub wynajem, no i społeczno-czynszowe. No i to ciekawe, wcześniej mieliśmy do czynienia z tym, że o ile mieszkania oddane do użytku spadają, to rozpoczęte budowy czy wydane pozwolenia były coraz wyższe. A w tym momencie mówimy o tym, że od początku roku, no już to tak dobrze nie wygląda. Mieszkania, na których budowę wydano pozwolenia, no to jest około 10% spadek, czy to jeżeli chodzi o marzec, czy to jeżeli chodzi od początku stycznia, od początku roku do marca. Jeżeli mówimy o mieszkaniach, których rozpoczęto budowę, tutaj też są spadki już nie tak duże, ale jednak są. No z drugiej strony popyt na mieszkanie jest też o wiele, o wiele mniejszy, więc na ten moment popyt dużo mocniej spadł niż spadła podaż, ale widzimy, że też deweloperzy już tak dużo mieszkań nie wprowadzają do swojej oferty. Patrząc dalej i patrząc na konsumenta, sprzedaż detaliczna towarów praktycznie na zero, 0,3% na minusie, spadek w porównaniu z analogicznym miesiącem poprzedniego roku. No i jeżeli sobie zobaczymy na poszczególne składowe tego indeksu, to widzimy, że najmocniej wzrosło pojazdy samochodowe, motocykle, części, ale też meble RTV AGD. Przypomnę, że w tamtym roku meble RTV AGD był bardzo duży problem z tym. No i też mamy niską bazę, więc nie dziwi nas to, że meble RTV AGD rośnie, że tekstylia, odzież, obuwie też będą rosły, bo tam jest ta niska baza. Żywność, napoje, wyroby tytoniowe spadają, ale tamta baza była wysoka, tak samo paliwa ciekłe, stałe i gazowe. Chociaż ta żywność, napoje, wyroby tytoniowe w samym marcu 25 versus marzec 24 zaliczyły prawie 9,5% spadek, więc naprawdę bardzo, ale to bardzo mocny. Patrząc jeszcze na inne dane GUS, mamy wzrost cen skupu podstawowych produktów rolnych w marcu 25 roku o 10%, równo 10%. Zauważmy, że rosło niemalże wszystko.
W samym marcu, jeżeli chodzi o ceny skupu, spadał jedynie owies i trzoda chlewna, a cała reszta rosła i to całkiem mocno, bo na przykład bydło rosło o prawie 40%, kukurydza 26% wzrostu, ponad 20% wzrost też mamy w chociażby życie. No więc tutaj mówimy o tym, że rzeczywiście mamy wzrosty i to naprawdę całkiem, całkiem mocne, mocne wzrosty. Patrząc oczywiście tutaj z perspektywy rok do roku, widzimy, że no od listopada praktycznie 24 roku nieprzerwanie w większości tych cen mamy wzrosty, czy to jeżeli chodzi o ceny w skupie, czy to jeżeli chodzi o ceny na targowisku. No i jeszcze bieżący wskaźnik ufności konsumenckiej, żeby zobaczyć, jak wygląda konsument. No w tym aspekcie akurat jest słaby, czyli bardziej wolimy oszczędzać niż wydawać, minus 16,5%. Patrząc na składowe tego indeksu, no to mówimy o tym, że najbardziej pogorszyła się ocena obecnej możliwości dokonywania ważnych zakupów 4,1% w dół i obecna sytuacja ekonomiczna kraju 1,8% w dół. Gorzej też jest oceniana przyszła sytuacja finansowa gospodarstw domowych 1,6%. Przyszła sytuacja ekonomiczna kraju powiedzmy, że mniej więcej na zero. A lepiej jest, jeżeli chodzi o odczyt sprzed miesiąca, w ocenie obecnej sytuacji finansowej gospodarstwa domowego. Tutaj mamy lekkie wzrosty o 1,1%. A na koniec ciekawostka i to ciekawostka no nie z tych miłych, dlatego że mamy do czynienia z kolejną falą oszustw. Niedawno żegnaliśmy Ojca Świętego Franciszka, no i niestety, ale oszuści to również potrafią wykorzystać. Zarabiają na śmierci papieża, w serwisach kwitnie chytry proceder. W serwisach sprzedażowych, ogłoszeniowych można znaleźć oferty sprzedaży różańców poświęconych przez papieża Franciszka. Niektóre wystawione w dniu jego śmierci. Ceny dewocjonalnych są bardzo wysokie. W poniedziałek wielkanocny 21 kwietnia Watykan podał, że papież Franciszek doznał udaru i nieodwracalnej zapaści kardiologicznej. No i biorąc pod uwagę papieża, niestety, ale oszuści też wykorzystali tę sytuację. No i mówimy o tym, że w serwisach sprzedażowych ogłoszeniowych można znaleźć oferty sprzedaży różańców poświęconych przez papieża. Mam zaszczyt zaoferować nowy, nieużywany różaniec papieski od Ojca Świętego Franciszka ze Światowych Dni Młodzieży 2016, podaje jeden ze sprzedawców. Cena różańca to 449 zł. W takiej samej cenie jest nieużywany różaniec papieski od Ojca Świętego Franciszka z audiencji generalnej 3 maja 2018 roku. Różaniec z Fatimy pobłogosławiony przez papieża Franciszka kosztuje 299 zł. Inny sprzedawca oferuje różaniec z wizerunkiem Matki Bożej i herbem papieskim papieża Franciszka za 777 zł. No więc tutaj mówimy o tym, że są niestety, ale niektórzy ludzie, którzy wykorzystują każdą okazję, a tutaj jest nawet, można powiedzieć, gigant prawdziwy. Oferta VIP dotycząca sprzedaży trzech perłowych różańców Jana Pawła II, Benedykta XVI i papieża Franciszka. Jak wynika z opisu, są to dewocjonalia, które hierarchowie Kościoła wręczają gościom VIP, np. biskupom lub kardynałom. Oferent wycenił je na 5000 złotych. No nie dajmy się na coś takiego nabrać.
No i tym, jakby nie patrzeć, smutną ciekawostką kończymy kolejne wydanie najważniejszych informacji tygodnia. Ja za dzisiaj bardzo dziękuję. Oczywiście standardowo zapraszam Cię też na moje inne filmy. Trzymaj się, cześć.